Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Gimnastyka. W lekkim rozkroku stoimy, lekko poruszamy się, przygotowujemy do ćwiczeń w jedną stronę i w drugą. Och, raz, dwa, trzy i w drugą. Raz, dwa, trzy. Wdech, wydech, boksujemy się. Raz, powoli, dwa, dzisiaj gorąco. Trzy, cztery, pięć, wdech, wydech. Zaczynamy od rozgrzewki szyi, głowa w bok, wdech, wydech, wdech, wydech. Wytrzymujemy. Wyprost, druga strona. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost, rozluźnienie, głowa w dół, brzuch wciągnięty i do tyłu. Ponieważ dzisiaj jest jeszcze gorąco, to rozluźnijmy sobie biodra i odcinek lędźwiowy, a resztę ćwiczeń będziemy wykonywali na siedząco i leżąco. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Siadamy sobie na macie. Wdech, wydech i wracamy do ćwiczenia na rozciąganie mięśni szyi. Jeszcze raz. Głowa na bok. Pamiętamy, że obojczyk podciągnięty do góry. Siedzimy prosto. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wyprost. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wyprost, rozluźnienie, głowa w dół. Powolny wyprost i odchylamy głowę do tyłu i wyprost. Wdech, wydech. Obydwie dłonie nad obojczyk. Skręcamy głowę w bok, do tyłu, broda wysoko.
Druga strona, bok, tył, broda wysoko. Rozluźnienie. Wracamy do pierwszej strony, bok, tył, broda wysoko. Powoli głowa na drugą stronę, bok, tył i broda wysoko. I rozluźniamy się. Lekko bujamy się od jednej strony do drugiej, rozluźniamy w jedną stronę i w drugą. I w drugą teraz zaczynamy. Raz, dwa i trzy. Wdech, wydech. Pochylmy się jeszcze powoli nad kolanem. Coraz niżej. Druga strona. Góra. Wdech, wydech i do przodu. Raz od jednego kolana do drugiego. Raz, dwa, plecy proste, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Przechodzimy teraz do pozycji klęku podpartego. Głowa powoli w górę, kość ogonowa również. Rozciągamy kręgosłup w dół. A teraz odwrotnie, głowa w dół, kość ogonowa schowana, kręgosłup rozciągamy w górę. Jeszcze raz, góra i dół. Ostatni raz, góra I dół. A teraz ręka pod siebie i skręcamy w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powrót, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Powrót, wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i powrót. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Powrót. Wdech, wydech. Drugi, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Powrót. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie i powrót. I rozluźniamy. Kręcimy młynka biodrami w jedną stronę trzy razy. Trzy i w drugą. A teraz siadamy na macie. Dłonie mamy na kolanach i do przodu jest wdech i tył wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech. Składamy dłonie razem i raz na jedną stronę, raz na drugą. Dwa, trzy. Coraz głębiej wchodzimy w pozycję. Cztery i pięć. I rozluźniamy. Przód, tył, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Powoli. I wdech, i wydech, wdech i wydech. Połóżmy się teraz na macie i ćwiczymy wszyscy.
Rozciągamy się najpierw na całą długość, w jedną i w drugą stronę. Ach, jak przyjemnie. Ręce wzdłuż ciała i stopy teraz ćwiczą. Stopa zgięta mocno, druga jest wyprostowana i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i kręcimy, rozluźniamy młynka w jedną stronę i do środka. Wdech, wydech. A teraz to ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy, ale tak, żeby ruch z biodra wychodził. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze pięć. Tak, rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz obydwie stopy razem, wyprostowane, a palce stóp teraz ciągną do przodu. Dwa. I do tyłu, i do przodu. Dziesięć razy powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, rozluźnienie. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie. Stawiamy sobie stopy na macie. Dłonie mamy w pasie. Jedna stopa na pięcie, druga na palcach i zmiana. Tańczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Kręgosłup leży mocno na macie. Jeszcze raz, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, tempo pięć do dziesięciu, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przytulamy kolana do siebie, rozluźniamy kręgosłup. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Stopy wracają na matę, dłonie w pasie i jeszcze raz dziesięć razy zatańczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I rozluźnienie kręgosłupa. Raz, dwa, trzy. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Stopy na matę i rozciągamy. Odpoczywają nogi, a teraz pracują ręce. Obydwie ręce. Góra, jakbyśmy do kogoś wyciągali ręce i w dół. Barki opuszczone. Raz i dwa. Raz i dwa. A teraz jedna ręka wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz na boki, troszeczkę niżej. Raz, dwa. Obniżamy ręce. Trzy, cztery, pięć. Jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wzdłuż ciała. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jedziemy pod górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymanie. Wdech, wydech. Jeszcze wyżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Na środku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Troszeczkę dłonie do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Trochę niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Unosimy nogi obydwie do góry. Lekki masaż. Trzy razy w jedną stronę, trzy razy w drugą. Jedna noga zostaje przy nas, przytulamy, a druga jest wyprostowana. I kręci kółeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obydwie nogi przytulone, teraz druga wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obydwie nogi przytulamy, roz, rozluźniamy trochę i w drugą stronę. Ćwiczy pierwsza noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć. Wracamy. Wdech, wydech, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obydwie do siebie. Wdech, wydech. I ostatni raz ćwiczy ta noga na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do siebie, przytulona. Ćwiczy druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i należy nam się przytulas. Raz, dwa, trzy. Kręcimy młynka w jedną stronę i drugą. Raz, dwa, trzy. I wdech, i wydech. A teraz stopy w górę i wyprostowane, kręcą się jedna obok drugiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy palce stóp, stopy zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy wyprostowane. Raz, dwa, dziesięć razy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Stopy zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przytulamy obydwie nogi do siebie. Trzy razy w jedną stronę i trzy razy w drugą stronę. Wdech, wydech. Stopy opadają na matę. Unosimy ręce w górę i unosząc lekko głowę, kładziemy dłonie na uda w okolicach kolan i góra i dół. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Hop, dół, hop, Dół i hop, i dół, wdech, wydech. Rozluźniamy kolana, kolana na, na bok. Możemy sobie dłoń położyć na, ko-, na kolanach, na kolanie górnym. Druga ręka w bok. Patrzymy w jej korun-, kierunku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Powoli druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I wdech, i wydech. Stopy mamy na piętach oparte i na palcach. Pięty, palce, pięty, palce, coraz dalej, pięty, palce, pięty, palce, pięty, palce, pięty. Zatrzymujemy się. Wdech, wydech i wracamy. Palce, pięty, palce, pięty, palce, pięty. Wdech, wydech. Jesteśmy na piętach. Palce. I jedziemy do przodu. Pięty, palce, pięty, palce, pięty, palce, pięty, palce. Wdech, wydech, do środka. Pięty, palce, pięty, palce, pięty, palce, pięty, palce. I przytulamy kolana do siebie. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Stopy wracają na matę. Unosimy lekko głowę i okrągłe plecy. Na boczki się bujamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz przetoczmy się na brzuch.
Leżymy sobie na brzuszku, jesteśmy w pozycji sfinksa, głowa wysoko, wdech, wydech, opuszczamy niżej. Góra, niżej. A teraz łokcie w bok, góra, niżej, góra, niżej, góra, niżej. A teraz obydwie dłonie mamy na macie. Opieramy sobie na niej czoło i rozluźniamy sobie plecy troszeczkę. Machamy nogami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz chwytamy za jedną stopę i staramy się leciutko w kierunku y, pośladka ją skierować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, rozluźnienie. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, rozluźnienie. Wdech, wydech. Wracamy do leżenia na plecach. Wdech, wydech. Unosimy ręce w górę, unosimy również nogi w górę i raz jedna noga, raz druga i, i przeciw, druga ręka. Raz, dwa, trzy, przesunę się bliżej, bo coś mi tutaj niewygodnie. Dobra. I druga, uwaga, i teraz druga noga i ręka. Raz, dwa, trzy i góra. Raz, dwa, trzy i góra. Raz, dwa, trzy i góra. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Trzy razy w jedną i trzy razy w drugą. Jeszcze raz, uwaga. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy i góra. I rozluźnienie.
I w drugą stronę. I ostatni raz. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, góra. A teraz kładziemy się na macie na całą długość. Ręce wzdłuż ciała. Wdech nosem, wydech ustami. Głęboki wdech, głośny wydech. Napełniamy całe płuca powietrzem. Wyciskamy. Oddychanie jest bardzo ważne, bo to wpływa na funkcjonowanie całego organizmu. Jeszcze raz. Cała objętość płuc. Wstrzymanie. Wydech. Jeszcze raz. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Leżymy moment spokojnie. Cały czas oddychając. A teraz poruszamy powoli palcami rąk, nóg. Rozrusz-, rozruszamy troszeczkę mięśnie. Stopa na matę. Biodra w bok. Podpierając się jedną ręką, bardzo powoli, bardzo powoli przechodzimy do siadu, do siadu skrzyżnego. Oddychamy, mamy dłonie na kolanach, wdech, wydech, ręce w bok, z wdechem w górę, rozciągnięcie ostatni raz kręgosłupa i z wydechem opuszczamy dłonie w dół na serce i miłego weekendu. Do następnych ćwiczeń. Do widzenia.